Ale fajna miejscówka. Jak dobrze ten dzień nie zmarnowałem na siedzenie przy kompie. A niech to. Fajnie, super. Jestem mega zadowolony. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że w obie strony jak szedłem, to nagrywałem to samo. Dlatego, że jest zachód słońca. Ja jestem po prostu zainteresowany tym nowym miejscem. Słońce tak fajnie teraz dostaje się do lasu. Znowu będę musiał przez to błoto przechodzić zaraz, ale to nic, damy radę. Podobny jest ten las do tego lasu, który odwiedziłem tam w okolicach Bodmin. Ale fajnie, kolejny las, który mi się podoba. Nie spodziewałem się tego, że znajdę jakąś ciekawą miejscówkę, którą będę mógł dla was nagrać. No, ale to fajnie. Kurde, niestety znowu wybrudzę buty. Nie przeskoczę tego, moi drodzy. A, nogi mi się zaczynają trochę boleć. Ach, kurczę. No i lipa. A, kurde, to jest błoto. Jakie okropne. Ja pierdzielę.